Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chciałbym Was zaprosić na, miejmy nadzieję, wielkie święto wszystkich fanów Diablo. Praktycznie od 7 lat zajmuję się tą grą, konkretnie Diablo 3. Oczywiście jestem fanem od ponad 20 lat tej serii Diablo 1, Diablo 2. No i potem oczywiście moja cała przygoda z YouTube'em, potem streamowanie. No i mam nadzieję, że to jest właśnie ten BlizzCon, na który ja i wy czekacie od dawien dawna, w którym zapowiedzą Diablo 4, ewentualnie Diablo 2 Remastered. No i co? O godzinie 17 w piątek zaczniemy streama. Od godziny 17 do 18:20, do 18:25 będzie normalny stream, na którym będziemy się hypować, rozmawiać na tym, co może być na tym BlizzConie i gdzieś tak koło godziny 18:20, 25 przełączę się na hosta. Zrobię hosta oficjalnej strony Blizzarda, na którym będzie pokazana ceremonia otwarcia plus 4 darmowe panele. I bardzo, bardzo serdecznie zachęcam wszystkich, żeby zostali na moim kanale multiplayergaming.pl na Twitchu. Oczywiście będziecie wszystko to samo widzieli, co na oficjalnym kanale Blizzarda i oprócz tego będziemy mieli do dyspozycji wspólnie wszyscy fani polscy Diablo 3 czat, na którym będziemy się albo hypować, albo będziemy się wspólnie smucić. Oprócz tego jeszcze zrobiłem dodatkowy kanał na Discordzie BlizzCon 2019, na którym będziemy mogli sobie wspólnie też rozmawiać. I jeszcze oprócz tego będę wszystko to nagrywał i najfajniejsze nasze reakcje albo najsmutniejsze nasze reakcje wrzucę potem w skrótach na YouTube. Tam też będzie można to zobaczyć. I miejmy nadzieję, że to będzie naprawdę jeden z przyjemniejszych, fajniejszych BlizzConów, jakie były do tej pory. Dobra, to co? Piękne dzięki, zapraszam na 17 w piątek i miejmy nadzieję, że to będzie naprawdę wielka petarda. Na razie, pa pa.